No siemanko, siemanko, mistrze, z tej strony Razeer, witam was w kolejnym filmiku po raz kolejny. Call of Duty Ghosts nie jest to zaskoczenie, ponieważ ostatnimi czasy cały czas u mnie widnieje Call of Duty Ghosts i KEM Strike z Honey Badgerem. Tym razem jest to Double KEM Strike z Honey Badgerem, wow, insane gameplay. Ogólnie drugi KEM Strike jest naprawdę bardzo fajny, wyraszowany. Pierwszy chyba na spawn trapie, tam troszeczkę posiedziałem, tak czy inaczej zmienia to faktu, że jest Double KEM Strike. Po raz pierwszy pokazuję wam Double KEM Strike'a. Mam chyba, nie wiem, z 4 czy 5 dublów, z czego nie nagrałem praktycznie wszystkich, oprócz właśnie tego kiedyś, co wam obiecałem, że wbiję kolejnego dubla, którego nagram i tak to właśnie się stało, że właśnie nagrałem to. I jest Double KEM Strike, co jeszcze mogę powiedzieć o tym gameplayu? Grałem sobie tutaj z kilkoma osobami, z Joke'iem, Robsonem, Cycem, Blodem i z Kamilem, którego oczywiście tutaj z tego miejsca pozdrawiam, dzięki za grę, panowie. Meczyk jest przegrany, tutaj was uprzedzam, tak, dokładnie, ja nie potrafię grać, przejąłem 4 flagi przez cały mecz, no ale skupiłem się potem już na tym streaku, bo chciałem wbić tego dubla, no nie powiem, że pech towarzyszy mi cały czas, ale tym razem powiem, że no troszeczkę mnie gra wspomogła, troszeczkę tym razem się nade mną zlitowała, bo tyle faili, ile ja miałem, dwa od tripla mecz się skończył, dwa razy na triple zginąłem na 22, raz na 21, sorry, na 23, raz na 21 i raz na 17 w jednym meczu, czyli to powinno być easy penta. Był double. <laughs> Także, no tak, co ja ogólnie chciałem dzisiaj, o czym chciałem porozmawiać? Jest kilka ogólnie rzeczy, o których chciałem dzisiaj porozmawiać, dlatego właśnie wybrałem taki długi gameplay. Ogólnie gameplay trwa około 13 minut, jak nie, no troszeczkę więcej niż 13 minut. By the way, jeszcze tutaj z nami się na TS-ie Grafu, którego pozdrawiam, dzięki niemu wbiłem tego double kema, przynosi mi szczęście chłopak, musimy gadać więcej. No i co? Od czego zacznijmy? Słyszeliście zapewne ostatnio, że mam jakieś tam zamiary co do kupna konsoli, mam, nie wiem, kupić PlayStation 3, a sprzedać mojego Xboxa. To jest prawda, to jest prawda, wiecie co, ostatnimi czasy naprawdę bardzo i to bardzo szczerze, szczerze zastanawiałem się nad tym, czy nie kupić sobie właśnie konsoli PlayStation 3 po to, żeby sobie pograć, no, w Call of Duty. Ogólnie Call of Duty na PC umiera, nie oszukujmy się, no w Ghostie gra ile? 2-3 tysiące max, nawet w weekendy, także to jest dosyć krucha liczba, chociaż wiecie co, jak dla mnie wystarczy, jakoś ostatnio nie chce mi się grać zbytnio w Koda, jak gram w Koda, to gram w BO2 teraz, gdzie na Nuke, nie, High, nie, Nuke Jack, tak się nazywa ten tryb, połączenie dwóch map i wszystkich trybów Nuketown i Hijacked. Gram właśnie na tym trybie, na którym jest około no, od 400 do 70, do 700, 800, 700 raczej, wow. 700 osób, także to mi wystarczy, lobby można sobie spokojnie znaleźć, a w Ghosta też ostatnio pykam mało, ponieważ znudziła mi się ta gra, wbiłem tam ponad 110 kemów już. Powoli mi się nie chce w tą grę grać, ale jak wejdę tam na parę meczów, to na pewno jakiś bije jakiegoś kema z Honey Badgerem, bo z czym by innym. Ogólnie dosyć ostatnio przyjemnie, czyli może nie przyjemnie, ale łatwo mi się gra w Ghosta, ale zboczyłem z tematu.
Tak się mam dużo czasu, więc mogę gadać o tym wszystkim, także ogólnie dzisiaj będzie dosyć nudny materiał, ponieważ nie będzie jakiś ciekawy, nie będzie żadnego konkretnego tematu, na przykład albo coś w ten sensie, po prostu będę gadał to, co mi ślina na język przyniesie, poza tym wy macie gameplay, możecie mnie posłuchać, jeżeli tego lubicie, chociaż wątpię. Ostatnio był dosyć fajny materiał ze zjawisk paranormalnych, dosyć fajny odzew, dziękuję wam mistrzu, mam nadzieję, że w najbliższym czasie zrobię jakiś podobny materiał, coś w ten deseń, postaram się dosyć fajny komentarz zrobić, no coś w deseń czegoś takiego, co było poprzednio, tak, tych zjawisk paranormalnych, bo widać, że ludzie się tym interesują, także naprawdę wielkie, wielkie dzięki. Bo wracając do tematu konsoli, chciałem zagrać na konsoli ogólnie, wiecie, bo na PC gra mało osób, ale też, wiecie, chciałem taki być multiplatformowy, pograć sobie na Xboxie, zobaczyć, jak tam się gra na Xboxie, być może jakieś, nie wiem, rzeczy bym odblokowywał, jakieś, nie wiem, unique kemy w Polsce na Xboxie 360, bo mało osób gra na Xboxie 360, więcej jest z PS3. Ale sobie potem pomyślałem, kurde, lepiej będzie kupić PlayStation 3, która, no, kosztuje... Ta, no wersja jakaś tam, nie wiem, Slim z 320 GB kosztuje na pewno mniej niż Slimka 250 od Xboxa z Kinectem, także tak sobie pomyślałem, żebym, nie wiem, ojebał sobie Xboxa i kupił PlayStation 3, właśnie tam pograł na PS3, nie ma abonamentu, nie trzeba płacić, także internet mamy za darmo też, no pograłbym sobie z Kebabowskim i z Pupczynem i z tam ich z ekipą, poznałbym zdecydowanie nowych ludzi. W ogóle PlayStation 3 for the win, no góruje nad Xboxem, chociaż pad jest od Xboxa zajebisty, po prostu pad jest for the win. Także naprawdę zajebisty. Pad jest od Xboxa, chociaż do PS3 słyszałem, że on jest chujowy, ale myślę, że bym się przyzwyczaił. I no są takie myśli, że chcę się przenieść na konsolę jednak, żeby pograć sobie w koda, głównie ze względu na to, że jest więcej ludzi, poza tym Call of Duty jest stworzone na konsolę i ta gra na konsoli nie umrze, ponieważ tam no, będzie zawsze więcej ludzi, zawsze na konsoli będzie więcej ludzi niż na PC, sorry. Jakby to też jest na pewno jakaś tam fajna alternatywa, że będzie można sobie pograć też po jakimś czasie, będzie ciężko się przyzwyczaić do pada, nie powiem, ale po jakimś czasie mam nadzieję się przyzwyczaję. W ogóle grałem sobie ostatnio na botach w Ghostie na najniższym <laughs> poziomie trudności, 76 do 6, najlepszy wynik, jaki grałem na padzie na najniższym poziomie botów, brawo. Na 6v6 normal regular, sorry, domination. Także były takie rozkminy, w ogóle były rozkminy, żeby w ogóle ojebać Xboxa, ojebać coś tam jeszcze te stare jakieś części od kompa, te procesory, stare płyty główne, monitor ten stary, drugi, z którego nie używam, komórkę, telefon mój i żeby kupić sobie PlayStation 4, tak sobie pomyślałem, że w sumie i tak na PC zostanę, a PS3 będzie taka, będzie to takie urozmaicenie, żeby też troszeczkę sobie popykać, nie być jednoplatformowy, tylko być multiplatformowym człowiekiem, oh yeah, for the win. Chcesz podać tam nowych ludzi, bo pykać sobie na PlayStation 3 i zobaczyć, jak tam się gra.
A no PS4 raczej nie będę kupował, bo ja nie jestem konsolowcem, PC-owcem, nadal zostanę, chociaż na konsoli będę pykał, chociaż być może się przeniosę na konsolę, chociaż w to wątpię, już jestem na tym PC-cie, w ogóle też ludzie teraz ostatnio chcą odchodzić od PC-ta, na przykład Joke, albo Sheckler też chce przenieść się na konsolę, z tego co słyszałem. Też samo ludzie z Koda poszli wszyscy na CS, a także tutaj krucho jest w tej chwili na PC, ale ja zostanę i będę bronił honoru PC-owców, chociaż to nie zmienia faktu, że będę pykał na konsoli. Właśnie co jeszcze do kupna tego PlayStation 3, to się właśnie zastanawiam, ale raczej to kupię, zdecydowanie raczej to kupię, tylko najpierw muszę ojebać 360 i będę sobie grał na pewno na PlayStation 3. Mam zamiar kupić Modern Warfare 2, Ghosta i być może Modern Warfare 3 właśnie na tą konsolę. Także tak to będzie wyglądało, że będę grał w te trzy części na konsoli od Sony. Mam nadzieję, że tą konsolę od Microsoftu jakoś w miarę szybko ojebie i będzie dosyć lightowo, także no nie wiem, co mogę jeszcze powiedzieć, no to chyba tyle, nie wiem, na pewno słyszeliście, że od filmiku Sosobowskiego, że mówił tam, że ja mam zamiar się przenosić, tak, to jest prawda, mam zamiar się przenosić na konsolę PlayStation 3, chociaż może nie przenosić tak, że wiecie, że już nie będę PC-towcem, a już przejdę na konsolę, ale chciałbym popróbować tego, jak mi będzie szło na konsoli, będę grał, będę próbował swoich sił na konsoli, będę grał sobie na konsoli, ale na PC to też będę grał, chociaż no nie wiem, teraz będę chciał raczej tak się przenieść fajnie na konsolę, żeby tam, wiecie, ogarnąć to wszystko, może jakieś tam fajne wyniki by mi się udało ugrać za jakiś rok, także jakbym grał tam, po nie wiem, 2 godziny dziennie na konsoli, tyle by mi zdecydowanie wystarczyło. No niestety, jeżeli chcę grać w Call of Duty, jeżeli ktoś chce grać w Call of Duty, no to niestety jedynym wyjściem jest przejście na konsolę, ponieważ no, na PC ta gra praktycznie nie żyje w tej chwili. No, najbardziej to ta gra żyła na PC chyba za czasów Koda 4 <laughs> tak naprawdę, potem jeszcze Modern Warfare 3 coś tam robiło, MW2, ale tak to nic. No jeszcze chociaż BO2 pamiętam chyba 3 dni po premierze było jakieś 20 kafla, czy tam 10 kafla, z tego co dobrze pamiętam, a to już było 2 lata temu praktycznie, także niezbyt dobrze to pamiętam, ale coś tak kojarzę mniej więcej. Także też jest dosyć sporo ludzi. W tej chwili właśnie na PC gra najwięcej w BO2 chyba i w MW3, chociaż BO2 więcej, mi się wydaje, ludzi gra. No także zdecydowanie konsole for the win, jeżeli chodzi o Call of Duty, ale na PC nadal zostanę, będę pykał sobie od czasu do czasu na PlayStation 3, tak jak mówiłem. No i cóż, to by było chyba na tyle, w ogóle przegadałem 9 minut i cały czas powtarzałem w kółko to samo, że kupuję nową konsolę, powiedziałem 5 słów, potem kupuję nową konsolę, pseudo przenosiny, kurwa, pseudo przenosiny, w ogóle kabelek od mikrofonu mi się coś tam otarł, nie wiem, co się dzieje, może dlatego czasami mi ten mikrofon nie działa. Tak czy inaczej, Logitech USB Desktop Microphone, zajebisty mikrofon, polecam wam, chociaż już takich nie produkują.
Ale mikrofon jest naprawdę zajebisty, musicie przyznać, że jest naprawdę dosyć fajna jakość dźwięku, no i co? No i chyba to tyle, no co ja mam powiedzieć, no plotki są prawdziwe, mam zamiar kupić te PlayStation 3, a Joke ma chyba kupić PlayStation 4, ale nie wiem, czy to dobrze, że to mówię, dobra, nieważne. No chcę kupić nową konsolę, ale wiecie co? Za nową konsolę trzeba wydać po pierwsze więcej, po drugie trzeba płacić ten abonament, bo już na PlayStation 4, z tego co dobrze się orientuję, jest już ten abonament, tak samo jak na Xboxie 360 i na Xboxie One. A jakbym sobie kupił tego PlayStation 3, tak bardziej bym grał jako casual na tej PlayStation 3, tam też mam internet za darmo, także to też jest dosyć dobra inicjatywa jak dla mnie, poza tym nie mam zbyt dużego budżetu, także to też byłoby dosyć spoko. W ogóle też były plany, żeby w ogóle ojebać mojego smartfona starego i konsolę i kupić sobie Sony Xperia Z, oh yes, swag w chuj. Ale chyba raczej będę kupował sobie konsolę, albo być może wymienię tą konsolę z... No wymienię 360 na PlayStation 3, no tak czy inaczej będę ogarniał coś na PlayStation 3, jeżeli będę już miał ten PlayStation 3, to będę robił o tym oczywiście oddzielny materiał, podam wam, nie wiem, PSN Network, żebyście mnie tam zaprosili, być może będziecie chcieli ze mną pograć, bo wiem, że z Polski sporo ludzi ma PlayStation 3, a zdecydowanie mniej osób z Polski ma Xboxa 360. Dobra, 10,5 minuty przegadane, gameplay trwa no ponad 13 minut, ponad 13 minut, tak? Dobrze patrzę, where is this double KEM Strike, 13 minut 21 sekund, tam wytnę początek, zapewne też koniec, żeby to tam w miarę fajnie wyglądało, no i chyba to by było na tyle. Nie wiem, napiszcie mi, co wy o tym sądzicie, zhejtujecie mnie, że przechodzę na konsolę, gdzie też jednak waszym zdaniem jest to dobry pomysł. No nie oszukujmy się, jeżeli ja chcę grać w Call of Duty, a chcę grać w Call of Duty, mimo iż mnie ta gra denerwuje, no to zdecydowanie lepiej byłoby się przenieść na konsolę, fakt, ogarnianie pada i w ogóle na nowo wszystko trzeba będzie tam poznawać nowych ludzi itp. Ale po pewnym czasie na pewno się nauczę grać na tym padzie, a już mam doświadczenie z PC, także wiem, gdzie mniej więcej są jakie respy, jak się gra w koda i w ogóle, także to też będzie jakimś tam plusem na start. No i cóż, mam nadzieję, że ten Double KEM Strike wam się spodobał. No i cóż, następny materiał będzie najprawdopodobniej też z Ghost, ponieważ ja już w tej chwili mam cały dysk zajebany Ghostem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 gameplay mam chyba jeszcze z Call of Duty, nie, tak, 7 gameplay mam jeszcze z Call of Duty Ghosts na dysku. Także myślę, że będę nagrywał w najbliższym czasie tylko z Ghost, a potem będzie oczywiście jakiś tam materiał z BO2, bo mam jeszcze dwa, nie, mam jednego nukleara na dysku, bo tego drugiego oczywiście sobie nie zapisałem, a już chyba w kinie go nie odnajdę. I potem czas na Advanced Warfare, być może jakieś jeszcze filmiki z Battlefielda się pojawią, nie wiem, naprawdę. Ciężko mi jest w tej chwili powiedzieć. Na ten moment kończę, no po raz chyba trzeci mówię, że kończę, ale tym razem naprawdę, także dzięki za uwagę, magistrzy, no i cóż, trzymajcie się, na razie, cześć, do widzenia.